Sobotnie popołudnie nie. Można powiedzieć, że to już wieczór. Sobotnie, wieczorne, przedświąteczne. Hm. Sobotni wieczorny, przedświąteczny czas. Ależ wspaniale. Myślałam, że w tym moim lasku będę sama. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak dużo ludzi. Wyobrażałam sobie, że na polance nagram filmik taki wyjątkowy, bo niebo dzisiaj jest takie zadumane. Ale tam po prostu tłum ludzi, dajcie spokój. I tutaj też prują. O matko, dajcie spokój. O tej godzinie wszyscy powinni siedzieć, trzymać rękę w serniku i kończyć różne domowe sprawy. A co ja tu robię? A no właśnie, bardzo nietypowa dla mnie pora. Upajam się tym wieczornym czasem. Jest taka cudna cisza momentami. O, jeżeli w ogóle można mówić o ciszy w mieście i w miejskim lasku. Jest przecudnie. A dzisiaj tak świeciło słońce. O czym to ja mogę rozważać? Jutro wspaniałe święto, wyjątkowe, cudowne. Jedyne w swoim rodzaju. Przypominające o potędze życia, o zwycięstwie nad śmiercią, zmartwychwstanie Chrystusa. Jakiż to jest piękny czas. Nie wiem, czy ludzie niewierzący też czują odrobinę, że to jest coś wyjątkowego. Bo nawet ci, którzy nie wierzą, nie są chrześcijanami, nie są katolikami, to przecież mają pewność, że, że Chrystus był, że został ukrzyżowany, że przeszedł taką, a nie inną drogę. Ciekawe, jak, jak podchodzą do tego niezwykłego wydarzenia, czyli zmartwychwstania. Hm. No, po prostu nie wierzą. Ale jeśli się wierzy w tę potęgę życia, to jest to tak pokrzepiające i tak cudne. A jeszcze przyroda cały czas nam donosi o tym, że potęga życia jest nie do pokonania, że zwycięża śmierć i niesie z sobą to pokrzepienie, tę nadzieję. Można wtedy porzucić lęk i pomyśleć, że właściwie ten lęk przed śmiercią, przed chorobą jest mniejszy albo znika. Dobrze jest wierzyć. Dobrze jest dziękować każdego dnia, że się tu jest. Dobrze jest przyjść o takiej porze do lasu, do miejskiego lasu, żeby pobyć trochę z naturą. Czy chciałabym teraz pobyć gdzieś w jakimś hałaśliwym miejscu, pełnym ludzi? Nie, dzisiaj chyba bym nie chciała. I cieszę się z tego czasu w pojedynkę. <laughs> A jutro, a pojutrze, a się będzie działo. Nie w pojedynkę. Cudownie jest mieć wybór. Cudownie jest, kiedy ten wybór jest nam dany. Kiedy nie ma nikogo i niczego, co byłoby przeszkodą w tym naszym wyborze. Czy chcemy być sami, czy chcemy być z innymi. Konwenanse, zobowiązania to też jest oczywiście i miłe, i potrzebne, i niezbędne. Ale pięknie jest, że czasami możemy być od tego wolni. Jak to się ma do potęgi życia? <laughs> O nijak się nie ma. Wątek poboczny. No bo dziś można mówić tylko z patosem, z uniesieniem, z uwielbieniem.
dla tego cudownego wydarzenia. Zawsze odczuwam je tak samo, z wielkim wzruszeniem. Cieszę się z tego. Potęga życia. Potęga życia. I cudownie, że splata się to z tą porą roku, kiedy wszystko zaczyna ożywać. Każdy listeczek, każdy pączek, kwiatek. Ha. No i ten ptaszek, co odzywa się jak na zamówienie. Ach, ach, ach. Chwile szczęśliwości. Trzeba je pomnażać, pielęgnując w sobie tę nadzieję, wiarę, pochwałę dla życia i miłość nade wszystko, gdyż ona najpotężniejsza jest. Co za magiczny czas. Pięknego, spokojnego wieczoru, dobrych chwil tym wyjątkowym jutrzejszym dniu, pełnym wiary, nadziei, miłości.